Mhm. Tak, to taka mała dygresja. Na Soho lub w Moskwie są bary, restauracje i tego typu różne cuda, gdzie wchodzisz za $5 lub bezpłatnie, ale już wyjść możesz tylko za 300, 400, 500 i tak dalej.
Tak.
To takie coś podobne.
<laughs> Na jakiej zasadzie to działa?
To znaczy takie wejście?
No.
No na przykład na Soho tam siedzą dziewczyny i bajerują cię, może jakiś striptease, może nawet nie, może tylko bajera. No i żeby klienta, załóżmy, nie zniechęcać, to bierze się mu jakiekolwiek małe pieniądze lub wcale. No sam nie byłem, z opowieści znam. No a później mu się wystawia kolosalny rachunek, bo on zajął dziewczynie czas i tak dalej. Ona jak głupia te drinki pije, niby z alkoholem, ale to bez. I tam za każdego dryna załóżmy z 30, 40, 50 funtów, ona potrafi 6 wypić, nie? No i na wyjściu ci dają ten invoice. <laughs> No i różnymi rzeczami to się kończy. Policja tam już też jest skorumpowana, także ona nie działa dla klienta wcale. <laughs> Tylko działa dla lokalnej, że tak powiem, społeczności biznesowej.
A
<laughs> Biznesu szemranego.
to mi się przypomniał dowcip, jak mąż sobie zdał sprawę, że jego żona go nakryła na tym, że chodzi do agencji towarzyskiej. No i tak pyta kolegę <laughs> i wiesz, jak zareagowała, jak się dowiedziała, że jestem w agencji towarzyskiej? No jak? Marian, co tu do cholery tutaj robisz?